Witajcie, moi drodzy, nazywam się Mateusz Pietrzak, jestem administratorem grupy facebookowej Starlinki i kanału na YouTube Starlinki-FB. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wstrzymanym starcie misji Artemis 1. W poniedziałek 29 sierpnia 2022 roku planowany był start rakiety SLS w ramach misji Artemis 1. Niestety, start został wstrzymany z powodu problemu technicznego. Ale nie przedłużając, zaczynajmy! 50 lat po ostatniej księżycowej misji Apollo, nowa misja Artemis 1 miała rozpocząć nową erę powrotu człowieka na Srebrny Glob. W kapsule Orion nie było astronautów, w fotelach usadzono natomiast trzy manekiny o imionach Campos, Zohar i Helga. Dodatkowo w podróży uczestniczyć miały dwa pluszaki. Campos w trakcie lotu zasiądzie w fotelu dowódcy misji i będzie ubrany w identyczny skafander kosmiczny, który będą nosić astronauci w misjach Artemis. Pozostali towarzysze to dwa kobiece modele. Są to fantamy ludzkiego tułowia o imionach Zohar i Helga. Nazwane tak zostały przez Izraelską Agencję Kosmiczną oraz Niemieckie Centrum Kosmiczne. Manekiny biorą udział w eksperymencie dotyczącym promieniowania, tak więc manekiny są obłożone czujnikami, które zarejestrują cenne dane o wpływie lotu na człowieka. Wróćmy więc do nieudanej próby startu. Dnia 29 sierpnia 2022 roku okno startowe planowane było od godziny 14:33 do godziny 16:33, a start miał odbyć się z Kosmicznego Centrum imienia Kennedy'ego na Florydzie. Niestety, potężna rakieta napotkała się na parę problemów technicznych. Pierwsze problemy były związane z napełnieniem zbiorników. Tankowanie rozpoczęło się z godzinnym opóźnieniem z powodu sporego ryzyka burzy w nocy. Następnie lekki przeciek spowodował wstrzymanie tankowania. Na szczęście szybko zostało znalezione rozwiązanie na ten problem i tankowanie kontynuowało. Gdyby był to koniec kłopotów, to rakieta wystartowałaby jeszcze w poniedziałek, ale niestety to nie był koniec komplikacji. Tym razem problem był poważniejszy i dotyczył usterki schłodzenia systemu silnikowego. Główny stopień Space Launch System wyposażony jest w 4 silniki, które były już używane w innych misjach. Zawór silnika numer 3 nie zadziałał prawidłowo, co skutkowało, że silnik numer 3 nie mógł wystarczająco się schłodzić, aby pozwolić na start rakiety. Na chwilę obecną kolejne okno startowe jest w piątek 2 września, a kolejne w poniedziałek 5 września. Start nie odbędzie się do momentu, gdy ekipy NASA nie usuną problemu i nie dowiedzą się, skąd pochodzi usterka. Czekamy więc na więcej informacji dotyczących usterki silnika numer 3, które powinny się pojawić już dzisiaj, 30 sierpnia około północy. Czekamy również o informacje dotyczące kolejnej próby startu. Dzisiejsze wideo dobiega końca. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Jeżeli wideo Wam się podobało, to zapraszam Was gorąco do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki w górę oraz komentowania wideo. Przypominam, jesteśmy na dobrej drodze do 1000 subskrybentów. Pozdrawiam Was, cześć!